Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj przejdziemy sobie przez szóstą lekcję z kursu od Bubble z podstawowego zapoznawania się z tą platformą. Dzisiaj User Authentication, czyli uwierzytelnianie użytkownika. Bubble umożliwia nam, kiedy sobie wejdziemy w nową aplikację i skorzystamy z tego, co tutaj jest, od razu logowanie i rejestrowanie użytkownika. Nic nie muszę robić, żeby zobaczcie. Odpalam aplikację, wylogowuję się, klikam Sign Up, wpisuję sobie jakiś adres e-mail. Mam już całe to okienko, zobaczcie, z danymi do zarejestrowania użytkownika. Podaję hasło, rejestruję się, jestem zalogowany. Zobaczcie, przycisk się zmienił na logout, wylogowuję się. Teraz jeszcze raz klikam, mogę sobie kliknąć loguj, wybrać z podpowiedzi, zapomniałem, jaki tu mail wpisałem, ale tu mógłbym z tego skorzystać. Mogę też, zobaczcie, zresetować hasło, wysłać na ten e-mail, który podałem, zarejestrowałem użytkownika, reset link i też dostanę tam adres e-mail, który pozwoli mi zresetować moje konto. To wszystko jest tu na dzień dobry. I zobaczcie, to jest zdefiniowane w workflowach, więc wejdziemy sobie tutaj w workflow, ale wybierzmy, to jest zdefiniowane nie na stronie głównej, tylko jest taka kontrolka jak rejestrowanie się i logowanie, którą wykorzystywaliśmy w tamtym momencie. I tu zobaczcie, jest to wszystko zdefiniowane. Jeśli ktoś kliknie zapomniałem hasło, no to wtedy wejść na, przekieruj nas na odpowiednią kontrolkę i zrób inne rzeczy. Jak ktoś kliknie przycisk zaloguj się, to wtedy zaloguj użytkownika. Jak ktoś kliknie reset password i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest tu zdefiniowane. Nic nie musimy tak naprawdę robić, żeby mieć obsługę uwierzytelniania, rejestrowania, logowania użytkowników. Ten design to wygląda w taki sposób, tak wygląda nasza kontrolka do rejestrowania się. Ona ma pewne stany, więc zobaczcie, można zobaczyć, jak wygląda logowanie. To jest wszystko na jednej kontrolce zrobione. Trzeba odznaczyć, ukryć jedno, pokazać drugie i tak samo jest pop-up do resetowania hasła w tym miejscu. Tu zobaczcie, tym oczkiem zaznaczam, co chcę zobaczyć, a co chcę ukryć. Przejdźmy niżej. Co tu jeszcze mamy ciekawego w tym naszej lekcji? Jeszcze jest opowiedziane trochę o workflowach. O tym, że jak na przykład tutaj klikniemy sobie w okienko logowania, to zobaczcie, co nam bierze. Bierze maila, bierze hasło i z odpowiednich kontrolek, które tam są, przed chwilą pokazywałem, zdefiniowane, bierzemy wartości stamtąd. Wykorzystuję też, czy ma być zawsze zalogowany ten checkbox do pamiętania mnie jako zalogowany. Jak drugi raz sobie przyjdę i będę chciał używać tej aplikacji. Co tu jeszcze mamy? Jak już dodamy użytkownika, to możemy sobie zobaczyć w naszej bazie danych, czy został dodany i jakie są jego dane. I to będzie w zakładce tutaj Data, a później przechodzimy w Data Types, tu jest zdefiniowany jest użytkownik i on ma takie kolumny, takie pola: e-mail, data modyfikacji, data stworzenia i tu jakaś informacja jeszcze slug typu tekst. Zobaczmy, jak to się wypełnia. Kiedy przejdziemy sobie do naszej AppData, czyli aplikacji danej w naszej aplikacji i później zobaczymy naszą tabelę All Users, zobaczymy, że slug jest niewypełniany, w ogóle jest pusty, niewykorzystywany przez Bubble w tej chwili, ale wykorzystywane są pozostałe pola. Data stworzenia naszego użytkownika i data ostatniej modyfikacji. Tutaj jak zresetowalibyśmy hasło, to byłaby zmiana. I zobaczcie, hasło. Nie ma tutaj hasła, tak jak mówi Bubble tutaj na samym końcu. Hasła są przetrzymywane gdzieś tutaj, ale my jako twórcy aplikacji nie mamy wcale dostępu do tych haseł, więc z jednej strony no, słabo, <laughs> że nie widzimy haseł, a z drugiej strony bardzo bezpiecznie. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Zapraszam Cię do kolejnej lekcji. Dzięki za Twoją uwagę. Cześć.